Cześć! Dzisiaj pięć powodów, dla których moim zdaniem standardowe kursy językowe nie są efektywne. Chciałam się tym z Wami dzisiaj podzielić i opowiedzieć o każdym z powodów. Mam ich dokładnie pięć i uważam, że są taką podstawą um, zrozumienia, co sprawia, że kurs jest efektywny i dlaczego te standardowe kursy po prostu nie mają tych elementów i dlatego wiele osób jest rozczarowanych no, tym, co zyskują po takim kursie i dlaczego ich oczekiwania się rozmijają troszeczkę z tym, co taki kurs może im zaoferować. Sama też doświadczyłam takiego rozczarowania kursem językowym. piętnaście lat temu poszłam na kurs hiszpańskiego od podstaw i pamiętam, że byłam naprawdę bardzo zaangażowana w uczenie się tego języka. Dotarłam do poziomu B jeden plus, B dwa, wiecie, miałam dobre oceny, pisałam wszystkie testy na tam dziewięćdziesiąt parę procent, miałam odrabiane prace domowe, potrafiłam też napisać tekst całkiem sprawnie. Natomiast jeśli chodzi o komunikację, no to było bardzo słabo. Mimo że sporo rozumiałam, wiecie, nawet na takim wysokim poziomie, byłam w stanie poczytać sobie jakiś tekst w sieci albo w czasopiśmie, to w ogóle nie byłam w stanie się komunikować na takim płynnym poziomie, nawet dosyć podstawowym. I pamiętam, że robiłam wtedy wszystko, co mogłam, jakby ze swojej strony, żeby zaktywizować ten język. Pamiętam, że wtedy też pojechałam do Hiszpanii na miesiąc, nie na kurs, tylko tak powiedzmy turystycznie i starałam się też rozmawiać z, z tymi lokalsami, no i jakby rozumiałam, co do mnie mówią, ale w drugą stronę no, szło strasznie kiepsko i wiecie, i tak sobie pomyślałam, kurczę, trzy lata na kursie, świetne wyniki, czyli obiektywnie powinno wszystko zadziałać. Natomiast no nie działało, tak? I wiecie, słyszałam wiele takich opinii, że ktoś się spodziewa, że będzie znał język po chodzeniu na, na kurs w momencie, kiedy nie daje nic od siebie. I zgadzam się z tym całkowicie, z tym, że wiecie, w moim doświadczeniu ja dawałam naprawdę dużo od siebie, bo faktycznie otoczyłam się tym językiem, tak? Słuchałam podcastów, nakupiłam sobie w tej Hiszpanii różnych czasopism, książek, miałam zainstalowane różne aplikacje do nauki języka, no i to jakoś się dalej nie składało. Poszłam po tym kursie, stwierdziłam, że no jakby kurs mi nie, nie daje ciągle tego, co mi jest potrzebne, bo komunikacji tam było no, malutko bardzo. Um, powiedzenie, wiecie, jednego, dwóch zdań, um, może pięciu przez um, czterdzieści pięć minut, czy nawet półtorej godziny zajęć, no to jest nic, to jest zerowa komunikacja moim zdaniem. Um, no więc stwierdziłam, dobra, no to pójdę na lekcję w tandemie, pójdę na lekcje prywatne jeden na jeden. No i to też było ogromne rozczarowanie, bo na tych lekcjach miałam wrażenie, że jest mi dany jakiś materiał, który jest mniej więcej dopasowany do mojego poziomu.
Tematy są w ogóle wzięte z kosmosu troszeczkę. Nikt mnie nigdy nie zapytał też, po co mi jest ten język, czym ja się interesuję, w ogóle w jakich sytuacjach chcę rozmawiać w tym języku, z kim. Tych pytań w ogóle nie było. Kurs się zaczynał od pierwszego spotkania, gdzie było jakieś tam jakaś słuchanka, jakiś tekst do przeczytania, jakieś przypadkowe słownictwo i proszę, powiedz swoją opinię na ten i na ten temat. Um, więc miałam kilka takich doświadczeń i powiem Wam, że z tej metodycznej strony byłam zszokowana, że to tak wygląda. Um, I no, moje doświadczenia jako trenerki języka angielskiego były zupełnie inne w pracy z kursantami. I po raz pierwszy miałam okazję zobaczyć, jak to wygląda od tej drugiej strony i dlaczego wiele osób jest tak bardzo zrezygnowanych, zniechęconych i nabiera takiego przekonania po kilku lat nauki, że oni się po prostu nie nadają do tego, że oni mają talentu językowego, no, że coś robią źle, no bo ewidentnie nie są w stanie płynnie rozmawiać, mimo że poświęcili tyle godzin na naukę języka. Więc zobaczyłam faktycznie, <laughs> sama tego doświadczyłam na własnej skórze, zobaczyłam, jak to działa i faktycznie w tym całym moim procesie zabrakowało również tych elementów wtedy, te piętnaście lat temu, które już w tym momencie są podstawą tego, jak ja sama prowadzę kursy. Więc przejdźmy może do tych elementów, czego zabrako-, czego zabrakowało w tym moim kursie i czego brakuje moim zdaniem w tych typowych, standardowych kursach językowych. Więc pierwszą rzeczą jest ujednolicone podejście, to znaczy wszystkich traktuje się dokładnie tak samo na takim kursie, przychodzą na tak zwane gotowe, nieważne jakie mają cele, jakie mają doświadczenia, jakie mają potrzeby, wszyscy dostają dokładnie to samo. To jest pierwszy błąd, ponieważ osoba dorosła, która uczy się języka, potrzebuje go w bardzo konkretnych celach. Albo są to jakieś cele zawodowe, na przykład przeprowadzenie prezentacji, negocjacje w pracy, czy nawet poradzenie sobie ze small talkiem, czy no, jakby są to rzeczy, które są bardzo ściśle powiązane z tym, jak ta osoba używa tego języka w danych sytuacjach komunikacyjnych w pracy, bardzo konkretnych sytuacjach komunikacyjnych, bo też to bardzo będzie zależało od tego, co ta osoba robi, czym się zajmuje. Czy to będzie na przykład lekarz, który potrzebuje zupełnie innego zestawu umiejętności językowych niż na przykład prawnik, czy, czy na przykład osoba, która pracuje w jakiejś firmie, w korporacji. Każda z tych osób będzie miała troszeczkę inne potrzeby komunikacyjne i to przede wszystkim trzeba byłoby wziąć pod uwagę, czyli pierwsza rzecz to cele i personalizacja, czyli dopasowanie tego, czego się dana osoba uczy, do tego, czego faktycznie potrzebuje. I tego często na kursach brakuje, ponieważ no wyobraźcie sobie, że potrzebujecie języka do jednej konkretnej rzeczy i być może już macie wszystkie zasoby, żeby poćwiczyć tę daną sytuację komunikacyjną, ale nie, musicie na przykład według kursu przerobić jeszcze jakieś sześć różnych zagadnień gramatycznych na przykład, tak? Więc No to nie jest zupełnie efektywne i jest to też troszeczkę marnowanie czasu, ponieważ tej osoby, tak? Ponieważ zamiast przejść od razu do tego celu i zacząć go realizować małymi krokami, być może niektóre z tych kroków będą zawierały nauczenie się jakiejś struktury gramatycznej, ale ona jest po coś, tak? Po tę konkretną sytuację. Więc ten brak personalizacji, brak ustalenia celów sprawia, że na takim kursie ktoś w ogóle nie wie, po co tak naprawdę, po co była ta lekcja, tak? I ja miałam na przykład właśnie takie wrażenie na tym moim kursie, że w zasadzie, no ale po co, po co my dzisiaj o tym rozmawialiśmy, jak mi się to przyda, jak mi się to przełoży na praktykę, tak? Więc brak tego praktycznego podejścia, brak tego, tej docelowości jest jednym z no właśnie takich błędów tak naprawdę w edukacji, które sprawiają, że no właśnie ona jest nieefektywna, że spędzamy dużo czasu ucząc się, a tak naprawdę w realnych sytuacjach, w których potrzebujemy tego języka, nadal nie wiem, jak go użyć. Drugą rzeczą jest założenie, że kursanci wiedzą, jak się uczyć, że przychodząc na kurs znają efektywne metody przetwarzania materiału, zapamiętywania, powtarzania go, że po prostu wiedzą, jak się uczyć. Natomiast większość osób dorosłych, które przychodzą na kursy, uczą się tak, jak zapamiętały to ze szkolnej ławki. I tamte metody, no niestety, ale większość z nich nie jest efektywna i, i dużo, dużo osób jest rozczarowanych tym, że no przecież spędzili ileś tam czasu ucząc się, a i tak nie pamiętają, tak? I budzi się też jakaś frustracja z tym związana. No z moich obserwacji dużo osób na przykład korzysta z takich metod jak używanie zakreślaczy, zakreślanie tekstu i czytanie tekstu i uważają, że to są sposoby na naukę, no bo tak się uczyli w szkole, tyle wystarczyło, żeby zakuć, zdać, no i co, no właśnie zapomnieć, tak? Wiadomo, jak jest trzecie Z. W związku z tym taką, taką dru-, takim drugim aspektem, którego brakuje często na standardowych kursach językowych, jest też przekazanie czy pokazanie kursantowi, kursantowi, w jaki sposób może się uczyć tak, żeby pamiętać lepiej, żeby to przetwarzanie informacji weszło na głębszy poziom. I często to się dzieje w taki sposób, że są po prostu zaprojektowane bardzo konkretne ćwiczenia, podczas których pokazuje się, w jaki sposób to robić, tak? I z czasem te różne techniki po prostu się gromadzą, tak żeby dana osoba wiedziała, w jaki sposób ma w ogóle podejść, ugryźć do dane zadanie, żeby po prostu zapamiętać te informacje albo zrozumieć je lepiej, albo jeżeli zapomni, co może zrobić, żeby sobie przypomnieć, zakotwiczyć pewne rzeczy w pamięci. W każdym razie, wiecie, nie każde ćwiczenie ma sens tak naprawdę i bardzo wiele ćwiczeń takich standardowych, które właśnie są używane, kończy się w momencie, kiedy ktoś na przykład wybierze opcję A B C albo uzupełni zdania i tyle, tak? Natomiast tu to powinien być dopiero pierwszy krok do dalszego procesu przetwarzania informacji. Więc jeżeli nauka się kończy na tych krokach i nie ma praktycznego przełożenia, szczególnie w ćwiczeniach ustnych, tego, co zostało opracowane w tych typowych ćwiczeniach, standardowych ćwiczeniach, jeżeli brakuje tych kolejnych kroków, no to proces również jest nieefektywny po prostu. I wtedy Czwarty element to założenie, że kursanci wiedzą, jak zarządzać swoimi emocjami związanymi z całym procesem uczenia się języka. I o co tutaj chodzi w ogóle z tymi emocjami? Więc to jest bardzo istotny aspekt, dlatego że w momencie, kiedy nie potrafimy zarządzać swoimi emocjami, kiedy uczymy się języka, może to doprowadzić do różnego rodzaju blokad. I są dwa rodzaje blokad językowych. Pierwsza blokada jest związana z umiejętnościami czysto językowymi, czyli na przykład chcemy opowiedzieć o tym, co się wydarzyło, na przykład o naszym weekendzie, ale nie znamy czasu przeszłego, żeby to wyrazić. Więc to jest brak środka czysto językowego. I tutaj blokada wynika z tego, że po prostu na przykład nie wiemy, jak stworzyć, jak utworzyć czas przeszły w danym języku. Więc to jest kwestia oddzielna. Natomiast blokady językowe mogą też wynikać z kwestii związanych z emocjami i tym, że nie potrafimy rozpuścić swoich blokad emocjonalnych dotyczących używania języka. Czyli mamy pewne przekonania na temat siebie, siebie jako osoby używającej języka obcego, um, uczącej się języka obcego, albo mamy przekonania na temat w ogóle języka obcego, które w jakiś sposób nam, nas blokują. W praktyce to wygląda tak, że na przykład pojawiają się um, takie myśli, czy nawet um, można powiedzieć coś w stylu, um, ale się wściekam, że nie pamiętam danego na przykład wyrażenia, że jestem zła, bo uczyłam się, uczyłam i ciągle nie pamiętam. Albo na przykład jestem zła, bo nie jestem w stanie wyrazić tego, co chcę powiedzieć, nie wychodzi mi to. Czyli takie silne emocje złości, rozczarowania, albo z kolei zmęczenie, zniechęcenie, bo na przykład mm, przygotowuję się do danego zadania bardzo długo, robię długie listy słów, wszystkie słowa tłumaczę, bo muszę wszystko zrozumieć, słowo po słowie w danym tekście czy w danym nagraniu. Także pod koniec danego jakiegoś wyzwania, jakiegoś mini projektu językowego już mam tak serdecznie dość, że w ogóle myślę sobie, że po co ja w ogóle się za ten język zabieram, to nie jest dla mnie. Um, obrażam się w ogóle, to jest też kolejna rzecz, która się może zdarzyć, obrażam się na ten język i, i ja już nie chcę, tak? To, to są wszystko emocje, z którymi muszą radzić sobie osoby uczące się języka. Um, żeby Wam dać jeszcze więcej przykładów, um, to może być na przykład brak wiary w siebie, tak, przez cały ten proces, czyli niezależnie od tego, jak, jaką dostaje, dostajecie informację zwrotną, niezależnie od tego, czy feedback od trenera językowego jest pozytywny, czy nie, um, według Was ciągle jesteście niewystarczający. Czyli no słabo, nie, to wiesz, nie, nie, ty tak mówisz, bo jesteś miła, ale nie, ja uważam, że, że to było beznadziejne, że mogłam to lepiej zrobić. Nie, wiesz co, myślę, że no, no poszło, w miarę poszło, no ale tak ogólnie to nie, myślę, że, że ogólnie to jeszcze mi daleko do, do tego poziomu. Tego typu emocje pojawiają się bardzo często. Jeżeli uczycie się języka obcego, no to chyba wiecie, o czym mówię, tak? Więc um, Ten aspekt niestandardowych kursów językowych, moim zdaniem, tak jak moje podejście holistyczny trening języka, powinien również zajmować się tymi emocjami. I uważam, że rolą trenera jest zaopiekowanie się tym aspektem i umiejętność porozmawiania podczas najlepiej rozmowy coachingowej z kursantem na ten temat i pomocą w zrozumieniu, jak sobie z takimi emocjami radzić w przyszłości i jak zmieniać też swoje podejście do wielu tego typu sytuacji. I można to zrobić, jak najbardziej można to zrobić, bo widziałam bardzo wiele transformacji, czasami o sto osiemdziesiąt stopni, kiedy kursantom udawało się zmienić na tyle perspektywę, że te emocje już nie były tymi blokadami, czyli potrafili rozpuścić te blokady podczas dobrego treningu językowego. I piąty aspekt, last but not least, traktowanie dorosłej osoby uczącej się jak ucznia ze szkolnej ławki. O co mi chodzi tutaj? Więc uważam, że często na standardowych kursach językowych dorosła osoba ucząca się nie jest w ogóle aktywną częścią całego procesu uczenia się. Na standardowych kursach bardzo rzadko otrzymuje się od prowadzącej osoby, od trenera pytanie, jak nam jest w tym procesie. Ja wiem, że to może brzmi trochę górnolotnie dla niektórych, ale w praktyce oznacza, że w momencie, kiedy nawiązuje się dialog i jest otwarta komunikacja, wtedy osoba ucząca się bierze odpowiedzialność za współtworzenie tego procesu i jest w stanie też określić, co może sprawić, że ten, że ten proces uczenia się będzie bardziej efektywny dla tej konkretnej osoby. Bo niezależnie od tego, czy trener języka, trenerka języka ma ogromne doświadczenie i pracowała z setkami różnych osób, każdy jest trochę inny, każdy ma, startuje z trochę innego punktu, z innej trochę samoświadomości, z innymi blokadami, z inną kombinacją blokad też. I ważne jest to, żeby traktować każdą osobę bardzo indywidualnie i wiedzieć, co się dzieje, jak ta osoba odbiera ten kurs i czy faktycznie czuje się też odpowiedzialna za cały ten proces nauki. To jest bardzo ważne, ponieważ w tym momencie, jeżeli jesteśmy na kursie, w którym i tak dzieją się rzeczy poza nami, w pewnym sensie nie mamy w ogóle wpływu na to, w którą stronę ten kurs będzie szedł, no to też jesteśmy tak być może nie do końca zaangażowani, bo i tak czujemy, że a, nikt mnie nie pyta, co ja sądzę, nikt mnie nie pyta, jak się czuję, nie przyjdzie mi może czasami nawet do głowy, że ja mogę coś powiedzieć, tak, bo ufam na przykład osobie prowadzącej, że wie, co robi, więc ja się nie będę wtrącać, mimo że jest mi gdzieś tam niewygodnie, tak. No i właśnie uważam, że w kursach standardowych nie ma przestrzeni w ogóle na taką komunikację. Oczywiście zależy od lektora, od osoby prowadzącej, ale standardowo no nieczęsto się to zdarza, że pytamy o opinię kursantów. Są jakieś ankiety, pewnie się Wam zdarzyło również, jeżeli byście na, byliście na standardowych kursach językowych, że są ankiety badające satysfakcję na przykład w połowie kursu, po semestrze, na koniec roku.
Ale to już w tym momencie zależałoby od osoby prowadzącej, od lektora, lektorki, żeby dopytać o to, jak kursanci odbierają całe doświadczenie i czy mają jakieś sugestie. No niewiele osób to robi metodycznie. Ja też pracowałam jako metodyk i no, no jakby nie, nie widać tego za bardzo, takiej, takiej, takiego podejścia w standardowych, na standardowych kursach. Więc um, wydaje mi się, że holistyczne podejście musi mieć koniecznie ten ostatni element. Um, Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za uwagę, <laughs> jeśli dotrwaliście do tego momentu. Um, Jestem bardzo ciekawa, czy to wszystko, co powiedziałam, ma dla Was sens i czy w jakiś sposób um, składa się na jakiś taki pełniejszy obraz tego, czym różni się kurs, standardowy kurs językowy od podejścia holistycznego. I jestem też ciekawa Waszych doświadczeń, więc jeśli macie ochotę się nimi podzielić, to zapraszam do sekcji komentarzy. A jeżeli uważacie, że te treści są w jakiś sposób dla Was przydatne, to zapraszam do subskrybowania kanału. Ja nazywam się Karolina Bielska i jestem holistyczną trenerką języka angielskiego oraz Neurolanguage Coach i prowadzę ten kanał, żeby dzielić się z Wami wiedzą dotyczącą tego, jak wygląda efektywna nauka języka angielskiego. Trzymajcie się, miłego dnia.